Suka!
Jaki kundel? Joyka!
Suka!
Weź tak nie mów. Joyka, chodź! Ona się ciebie nie słucha po prostu. Jezu Chryste.
A kogo ma się słuchać? Ciebie?
No mnie, a kogo?
No nie, ja myślałem, że to jest mój pies, tak?
Ciebie? No to nie jest twój pies.
No przecież byłem dla niego cały dzień miły, no to powinna się mnie słuchać.
Które to jest piętro?
Na samej górze.
No dobra. Siad, Joyka!
Zobacz, nawet najlepszy apartament dla pieska wziąłem.
To znaczy?
No najlepszy, jaki tylko był.
A w ogóle co masz zamiar z tym zrobić, że one nas wywaliły?
No nie wiem, no jutro sobie wrócę. Ale dzisiaj zajmiemy się pieskiem, tak?
No i co? Nauczyć go sztuczek? Więcej?
Ja go nauczę.
Ty go nauczysz, jak ty nawet nie umiesz sam siebie nauczyć sztuczek.
Dobra, nie odzywaj się. Daj łapę, daj łapę.
Łapa! Łapa!
Co za głupi pies.
Nie umiesz po prostu podejść do psa.
Weź go naucz z windy korzystać.
Joyka! Joyka, winda! Winda, Joyka! Joyka! Winda! Winda! Winda, Joyka! Nie umie. Tego niestety nie umie.
Oj, szkoda. Czyli nie taki świetny pies. O, zobacz, moja chata.
To jesteś gdzieś blisko, nie?
Chyba to jest taki symbol tego miasta.
W sensie? Chata twojej dziewczyny to jest symbol miasta?
Na to wychodzi. Zobacz, ale serio, to jest ta wieża.
Ale głupota. Marek, doszedłem do konkluzji, że chyba nauczę tego psa otwierać windę.
Nie ma opcji. Pies jest zbyt głupi.
No jak? Mówię ci, że otworzy tą windę.
Nie ma opcji.
A ja ci mówię, że to jestem w stanie zrobić.
Otworzyło się.
Ale poczekaj, patrz.
Ale to nie pies zrobił.
No dobra, no dlatego daj mi chwilkę. Winda jest za...
No to niech się zamknie.
No to niech się zamknie, no. I patrz. Obieg! Obieg, Joyka. Tu.
Co? Co?
Excellent.
To pies zrobił?
Mówiłem ci, że nauczę. Nie było tak wcale trudno.
Serio?
No, Marek, czy ten pies ci...
Ty kundlu otworzyłeś windę?
Czy ten pies wygląda ci na głupiego?
No tak, wygląda na głupiego, ale chyba taki wcale nie jest.
Dobra, chodź do apartamentu.
Już przestaniesz się bawić z tym psem? Otwarte. Kto pierwszy wchodzi?
Ja mogę, no co to za różnica.
Nie no, ja wejdę. Hu, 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 co my tutaj mamy?
A w ogóle one nas wpuszczą do tego domu, czy nie?
Nie wiem, nie interesuje mnie to zbytnio.
Całkiem przyjemnie, ale ty słuchaj, bo jeżeli ja mam siedzieć tutaj przez <clears throat> cały tydzień, to mi się to nie widzi, ja wolę wracać do willi.
Ale tam już nie wracam, ja zostaję na zawsze w wieży.
No ale wyrzuciła się przecież.
Daj łapę. No ale głupi pies.
No jak głupi pies, po prostu co ty robisz? Czajka!
Ja zaraz wracam.
Czajka! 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 Daj łapę! Daj łapę! Łapa! Druga!
Dobra, może zróbmy tak, że naucz tego psa robić jakieś ciekawe rzeczy i porozmawiamy później, tak? Bo póki co ten pies jest dla mnie nudny.
Jak jest nudny?
No nie wiem, naucz go robić jakichś fajnych rzeczy.
A to czego ja mogę nauczyć to człowieku?
Po jakichś fajnych rzeczy.
Zobacz, ile go fajnych sztuczek nauczyłem, to co jeszcze mam go nauczyć?
No ale to już było, to już jest nudne. Weź go naucz 10 i niech zrobi 10 sztuczek i tyle, i idę spać.
Ale człowieku, jak ja mogę nauczyć w przeciągu paru godzin 10 sztuczek?
No nie wiem, no ty jesteś od tresowania psów, tak?
No ale to nie jest realne.
Mówisz, że taki zajebisty pies, to go naucz.
No ale człowieku, to nie jest realne.
No to 5.
Dobra, zobaczę, co da się zrobić.
No, a ja zobaczę inne pokoje, bo tutaj mamy jeszcze... Uhuhu. Jak wyglądam w ubraniach od Cam & Cruz? Możecie kupować na stronie camcruz.com.
Dobra, Marek, weź przestań to reklamować, ja idę uczyć psa. Czajka, chodź, chodź.
Ale to ty zareklamuj.
Uczymy się sztuczek, tak? Co? Co mam zareklamować?
No Cam Cruz.
Możecie kupić Cam Cruz, ubrania tutaj zajebiste, fajne. Dobra, uczę go sztuczek. Zawołam cię jak będę umiał. Marek, umiemy już sztuczki.
Jakie niby?
Chodź, Joyka, chodź, chodź.
Na 100% jej nie nauczyłeś.
Chodź, obieg.
20 minut minęło.
Zamknij się, obieg, obieg, obieg.
No to już umie chyba.
Joyka, siad. Wiewiór, suseł, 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 tak? Tak? Dobry piesek. No i co? Co o tym sądzisz?
No to była jedna sztuczka, no taka podstawowa, myślę.
No to patrz. Patrz. Chodź, Joyka, Joyka, chodź. Obieg, obieg. Siad. Wiewiór, Joyka, wiewiór. Piw, paf.
I że co? Że leży.
Już umarł pies.
Aha, no dobra, to były dwie. Dawaj resztę.
Zostań. Patrz, ale on nie żyje.
Serio, nie wstanie już?
No już nie wstanie. Nie no dobra, wstanie.
No to po psie chyba, czy co?
Jeszcze muszę go tego nauczyć. Do końca nie umiem tego, żeby nie wstawać, ale to spokojnie.
No to weź, powiedz jeszcze raz.
No nie, no to bym musiał od początku sztuczkę zrobić, no bo...
No nie, no to nie teraz się położy.
Joyka, Joyka, wiewiór, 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 piw, paf.
W sumie całkiem głupi pies.
Jak głupi pies, o co ci chodzi?
Specjalnie brałem apartament, żeby zobaczyć, co ten pies nie potrafi. On niczego nie potrafi.
No ale o co...
To jest tak głupie zwierzę, że ja naprawdę stąd idę chyba.
Ale co ci w tej sztuczce... Ale no przecież ta sztuczka jest zajebista.
To jest nic nie warty zwierzak, dlatego ja w tym momencie stąd wychodzę.
No nie no Marek, no poczekaj, no ale nie no poczekaj, no to ci pokażę więcej sztuczek, ale no to wydawało mi się, że ta sztuczka jest naprawdę fajna.
To jest dno.
No jak dno?
Tego nawet kota nauczę.
No jak kota nauczysz czegoś takiego?
Kozy tego nauczę.
No ale co ty gadasz?
Koza będzie potrafiła takie coś zrobić.
No ale, no człowieku, no wiesz ile ja ją uczyłem? 40 minut tej sztuczki ją uczyłem.
Nie dość, że pies wygląda jak gówno, to jeszcze nic nie potrafi.
No bez przesady, no to daj mi jeszcze chwilę, ja ją nauczę lepszych sztuczek.
Nie, ja stąd idę.
No poczekaj, no poczekaj Marek.
No to przyjdź do wieży, tak?
No patrz, turlaj się, turlaj, turlaj się, czekaj, turlaj się.
No i co w tym takiego zajebistego? Dno, totalne dno.
Jakie dno? No Marek, no przecież chodź Joyka.
Nie, ja stąd idę. Ja stąd idę.
Ale no człowieku, no...
Twoje sztuczki są żałosne po prostu.
No patrz, daj buzi.
Ten pies jest nic nie warty, tak samo jak ty.
Ale dlaczego no?
Czaisz?
No Marek, no przecież umiesz sztuczki.
Nie dość, że jest brzydki, to jeszcze nic nie potrafi. Serio, ja myślałem, że z tego psa coś będzie.
No jak nie umie, patrz, daj buzi.
Możesz mi go oddać, jak chcesz, tak? Ja go nauczę.
Ale ja czego go nauczysz?
No wszystkiego.
Jak ty nawet, ja ci nawet łapy nie podaję, człowieku.
Daj łapę. No daj łapę. Ty!
On się nawet ciebie nie słucha.
Suka! Daj łapę. No nie, głupi pies, ja stąd idę.
No nie no, poczekaj Marek, no nauczę, to daj mi jeszcze chwilę, tak?
Nie, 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 nie.
Jeszcze chwilę ma.
No to przyjdź do mnie do wieży, tak?
Marek, no nie Marek, jeszcze chwilę, daj mi.
Także kamerzysta nie nauczył psa i po prostu idziemy.
No daj mi Marek jeszcze chwilę, no obiecuję.
O, sam sobie windę potrafię otworzyć, nie muszę mieć do tego jakiegoś głupiego psa.
Chodź, czekaj. No Marek, no.
Do widzenia.
No nauczę, tak? Daj tą kamerę, no nauczę, no nie, nauczę.
No to przyjdź do wieży.
Obiecuję, nauczę, tak?
Przyjdź do wieży.
No chodź.
Wieży mi pokaż, tak?
No ale nie możemy wejść do wieży, no zostań.
Ja tam wejdę, spokojnie.
No nie, no zostań, nauczę, tak? Obiecuję. Zostań, jeszcze chwilę.
Oby.
No.
Mam nadzieję, że cokolwiek ci się uda zrobić jeszcze.
No ale no co mi się nie... No już zrobiłem fajne sztuczki, no zrobię więcej, no.
Twoje sztuczki to dno.
No jakie dno? No przecież ten pies jest mądry.
Zrób jedną zajebistą i będzie dobrze.
I co, nauczyłeś się czegoś sensownego?
No właśnie chcę ci pokazać.
No człowieku, ja nie mam czasu.
No ale o co ci chodzi? Łap!
A skąd ty to masz?
Ciągnij, mocniej, szarp.
No i... Dobra, ja idę stąd, naprawdę, ja idę stąd.
No dobra, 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 to był żart, no. Pójdź, Joyka. Chodź tu, Joyka, obieg.
Głupi pies. No to już umie, no człowieku, ja stąd idę.
No dobra, no a poczekaj, no.
Co za gówno.
Joyka, obieg. Nóżka. Nóżka, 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 nóżka. Joyka, siad. Nóżka. Nóżka, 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 nóżka.
Uważaj! I co, tyle godzin tutaj siedziałem, żeby ten pies nie zrobił niczego sensownego?
Flip. Co? Nie zrobił niczego.
Nie no, naprawdę, ja stąd idę już, nie?
No dobra, no Marek.
Ja stąd idę, serio.
No dobra, daj mi jeszcze 5 minut, okej? Siadaj.
5 minut.
5 minut ja ci pokażę taką sztuczkę, że no...
Odpalam stoper.
Ale no dobra, 10 minut, no bo nie nauczę ich w 5 minut niczego, no proszę cię.
7. Minęło 5 minut, czaisz?
No dobra, no umiem, no coś umiem.
Pokaż coś sensownego.
No dobra, chodź. Czojka, obejdź. Chodź tu, tu. Czojka, volt.
Nudne.
No jak nudne?
Człowieku, ten pies nic nie potrafi.
Volt, Czojka, volt.
Ten pies to dno.
No jak nie potrafi? Volt. Jeszcze raz.
To jest nic nie warty kundel.
Jeszcze raz. Jeszcze raz.
Takie psy na śmietniku można znaleźć.
Jeszcze raz. Volt. No człowieku.
Dobra, serio, weź oddaj tego kundla, no po co ci on jest potrzebny?
No ale o co ci chodzi?
No zobacz, ten pies nic nie umie, naprawdę, człowieku. Zrób jeszcze jedną dobrą sztuczkę, tak?
Puść, Czojka, puść. Jeszcze jedną dobrą sztuczkę.
Tak, i jak zrobisz dobrą, to przyznam ci rację. Jeżeli nie zrobisz dobrej sztuczki teraz, to się tylko ośmieszysz.
Czojka, puść. Puść. Siad.
I co? Tylko tyle ten twój pies umie?
Czojka, Czojka, lala. Rara. Lala.
No obraca się.
Rara.
I co w tym fajnego?
Rara. Joyka, chodź, no pokażę ci tą sztuczkę.
No dawaj, dawaj.
Zostaw, Joyka, zostaw. Tu. Wejdź. Chowaj. A kuku, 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 chowaj.
Zesraj się, chowaj, zesraj się.
A kuku? No Marek, chowaj. A kuku, chowaj.
A w ogóle wiesz co? Ten pies chociaż srać potrafi?
A kuku. Ale człowieku, no o co ci chodzi z tym psem?
Jest tak tandetny.
No jak tandetny?
No człowieku, niech, nie wiem, zadzwoni gdzieś, czy coś.
Ale no co, no ale no to jest tylko pies. Ja mogę go nauczyć sztuczek, znaczy on umie otwierać windę.
No to naucz go mówić.
No to ciężko będzie. A może mi się uda, ale to muszę, potrzebuję, no nie wiem, tygodnia.
No nie mam tygodnia, sorry.
No ale no to ja ci nie nauczę go w 5 minut mówić, no.
A co jeszcze masz do zaoferowania? To powiedz, czego go nauczysz, bo ja chcę wiedzieć, czego mam się spodziewać.
Czeka, puść. Puść.
Było.
A to jest fajne, patrz. Puść, Czeka. No to jest najlepsza sztuczka, no.
Powiedz, co jeszcze masz do zaoferowania, bo naprawdę, no.
A może ty ją czegoś nauczysz? Taki cwany jesteś, no to naucz ją czegokolwiek.
Nie ma problemu.
Powiem ci tak, masz nawet ode mnie pół godziny, żeby ją czegokolwiek nauczyć. Pół godziny.
Chodź, chodź, suka, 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 daj łapę, daj łapę. O, przyszła.
Ale ty jesteś głupi, Marek.
Suka, siad.
Suka, siad. Siad, siad, siad. O.
Ona się położyła, nie siadła.
Huhuhu. Widzisz, nauczyłem pieska.
No i co? I to niby ta super, super sztuczka?
Przynajmniej moje sztuczki są lepsze od twoich, tak? Bo moje sztuczki są od serca, a twoje są byleby były.
To jest ta niby super sztuczka?
Nudne sztuczki. A moje przynajmniej coś znaczą.
No naucz, ma pół godziny, naucz ją jakiejkolwiek sztuczki. Pół godziny masz, Marek.
No to już nauczyłem.
No nie no, naucz ją konkretnej sztuczki przed pół godziny. Daję ci pół godziny.
No dobra. Czojka! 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 Suka. Uuu, proszę bardzo.
I co to ta sztuczka? Co to ma być?
To dla ciebie, otwieraj.
Chyba macie w dupie, a zresztą czemu jej dajesz alkohol?
A czemu nie?
No bo pies nie może pić alkoholu.
Bo co? Chodź! Ty, suka!
No to nie jest, co to ma być sztuczka?
Suka! No tak, pijany pies. Chodź, suka! Joyka!
No chyba macie w dupie ten pies.
Joyka! Joyka! O, masz, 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 masz. Zobacz, jaka łycha, dobra. Masz, masz. Pij. Joyka!
Siad, nie słuchaj się go.
No pij, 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 pij.
Nie słuchaj się go. Dobra, zostaw, odejdź, odejdź, Joyka.
No co za głupi kundel, wiesz ty co?
Ty, Marek, jesteś głupi, przecież chcesz psu alkoholu dać, przecież on zdechnie, jak się napije alkoholu.
I tak do niczego nie jest potrzebny ten kundel.
Ty chyba jesteś nienormalny, Marek.
No kurde, głupie to jak cholera, no!
No jakie głupie, to jest jeden z mądrzejszych psów, jakie kiedykolwiek widziałem, a ty idź stąd, bo sam jesteś debilem. Jak ty się zachowujesz w ogóle?